Hej, cześć. Z tej strony nowy właściciel kanału PC Breaker. PC Breakers.
Ale nieśmiały cake.
Cake. <laughs>
Gadam, to już brzmiało głupio, ale nieważne, jedziemy dalej. Mamy wyścig od użytkownika XBKBuszek X. Byłem ciekawy, że to jakieś błędu nie zrobię przeczytania.
Kuba daj buszka XXL.
O nazwie Złom. Zasady: nie podnosimy health upów, serduszek i gramy na pół serduszka. O, tego jeszcze nie ustawiłem. <laughs> To za chwilkę ustawię.
A, ja też nie.
<laughs> I możemy wszystko inne podnosić. To troszkę fail, ale to szybko ogarniemy.
Mhm.
1, 1. Dobra, nie widzieliście tego ustawienia jakby co? Nie widzieliście tego? Fabuły nie chce mi się czytać, bo... A, nie stracę, przeczytam. Jesteś zardzewiałym robotem, który kiedyś był najlepszy ze wszystkich innych wynalazków człowieka. Niestety zły Isaac, producent kropli Beskidu, zalał cię wodą. Time to revenge. Revenge, goddammit. Tak to jest, jak się długo po angielsku nie mówi. Cake! Poszedł sobie.
Co tam? Jestem gotowy, do boju.
Zaczynamy za 3, 2, 1, start. I gramy...
Trochę wcześniej.
O, spoko. Gramy best of three, bo wiadomo, że zginiemy szybko. Albo ktoś z nas.
Normalnie.
D6 nie używamy. Ajajaj, mam item, który zabija ten. Blue Eyes po prostu. Blue Eyes.
Użyj go.
No właśnie, kuci.
O Jezu, zabiłem się.
Już?
No.
A to 1-0.
Przez przypadek.
1-0 <laughs> dla mnie, zaczynamy. Dajesz reset.
Nie zauważyłem beczuszki.
Nawet nie ma co się bawić w montaż. To dajesz restart i na escape zaczynam jeszcze raz, ok?
Okej.
3, 2, 1, start. To mam całą jedynkę.
Beczki są za dobre.
Co, beczka cię rozwaliła?
Ja wszedłem do pokoju, od razu strzelam w dół, a tu beczka była. I nie zauważyłem.
Dzięki za ostrzeżenie.
Dobra tam.
Będę wiedział, na co uważać. O, mam dwóch wybuchających. O, udało się, dobra.
Teraz już nie zginę na hita. O fuck.
A!
Podniosłem serduszko przez przypadek.
Nie ten, trzeba sobie pomniejszyć znowu. God damn it. To jest głupie akurat pod tym względem. Able. Nie lubię tak ustawiać.
A hp up? Nie mogę podnieść.
To już bossa pokonałeś, tak?
No.
Ja mam pina.
Ja miałem Layer Junior.
Pilsy.
Użyję. Bad gas. To też jest bad gas, to zostawię sobie.
A, pełne ognisk.
Tears up. Tears up, tears down. Ale fajnie.
I co? Fajnie, właśnie.
Trzeba jednak zmienić Skype'a na TS-a, bo strasznie się szumi teraz.
Opłacało się. Nie.
To jest tak świszczy.
No, co trudno.
Takie jest życie, nie?
Takie jest życie właśnie.
Lemon Mishap. Lepszy od D6. Wezmę. C, dwójka boss. Grippy Junior. Gorzej chyba trafić nie mogłem.
Zresztą jest najłatwiejszy. Joke.
Na pół serduszka? Pokonałem go.
Ja znalazłem Mister Mega.
Range up. Idę już do katakumbów jedynki.
A jeszcze itemki zbieram.
No ja zabrałem już.
A ja mam więcej itemków niż wcześniej.
To nie wiem, po co TNT tego rozwalałem.
No, może by był Small Rock.
A w sumie? Tu masz rację. Speed down. Dobra, mam tutaj Demon Baby. Jak ci idzie? Żyjesz?
Szukam... O, jest boss.
Coin.
Hej! Cube of Meat.
No nie... Co tam się dzieje?
Co?
W tle.
Znalazłem Cube of Meat.
A w tle. <laughs> Słyszę naczynia czy coś.
A, to są talerze.
Spoko. Tak myślałem.
Tak mi się wydaje, że kiedyś słyszałeś o talerzach. Chociaż nie wiem.
W Rzeszowie nie ma takich rzeczy.
No właśnie. Rzeszów biedny.
Nie to twoje miasto.
Wieś. Nic tam nie ma.
Ty już nie jesteś z Rzeszowa.
Jestem z Rzeszowa. O co ci chodzi?
O, będysz, chyba wezmę. Nie. O, prawie zginąłem. Pół metra ode mnie było to TNT. Ale uważałem przez to, że ty tak powiedziałeś, żebym uważał. I zginąłem!
Mogłem ci nie mówić.
Zginąłem w case'ach dwójce.
Dobrze.
Jak ci idzie?
Caves 1.
No co, muszę czekać, aż ten. Dojdziesz do Flora. No cóż. Flora, Flora.
Musisz?
No co, ja przegrałem?
Aha, muszę zabić bossa na Caves 2.
Nie, ja nie doszedłem do bossa.
To jak dojdę do bossa, to wygram?
Jak dojdziesz do case'u dwójce i załóżmy pokonasz jeden pokój, to wygrałeś.
Okej.
Tak, załóżmy, żeby to długo nie trwało, wiesz?
Już mi się kończą pokoje, więc...
I gramy BO5 czy BO3?
Chyba 3.
BO3 będzie szybciej, nie?
Je, żyletka przyda się.
O, come on! Fucking today.
No co, boss dopiero.
Proszę cię.
Pewnie sam się na nim zabije. Albo i nie. A, dobra, jednak.
Zginąłeś?
Nie, jeszcze nie.
Mówisz jednak, no to zginąłeś.
Bzyt, bzyt. Schodzę na dół.
Jeden pokój rozwali, załóżmy, że już wygrałeś. Bo to tam.
A, Jezus, prawie sam się zabiłem znowu. Beczką. Dobra, rozwaliłem go.
Zabiłeś się?
Nie, rozwaliłem pokój.
No to 1-1.
Jeee.
There's start. Gotowy?
Jeszcze serduszka.
A no tak, masz rację.
Dobra.
3, 2, 1, start. Okej, boss. Chociaż nie, na item jeszcze zobaczę.
Nie, nie. Znowu w beczkę zbalnął. Kurde.
Wezmę Dead Sea Scales.
Najlepszy item.
Użyję na pierwszym bocie, zobaczymy, czy nie będzie kamikaze.
To opieraj się o ścianę, to...
Lemon Mishap. Mishap w sumie, niektórzy czytają.
Nie schab.
Mhm.
Schab jest w sumie dobry.
Come on!
<laughs> Co? Nie lubisz schabu?
Nic. Nie. Hejtuję.
Jesteś wegetarianinem.
Tak bardzo. Lubię tylko kebaby. Tak bardzo wegetarianin.
Kebab to jest warzywo.
To wiesz. Taka sałatka w cieście. Nic specjalnego.
Kebab wegetariański to jest najlepszy wymysł.
A weź!
<laughs>
Nie masz, właśnie nie masz tam... A nie, to się nazywa grecki.
Grecki?
No to jest wegetariański, nie masz tam ani trochę mięsa.
No to po co takiego jeść?
No bo mówisz, ha, byłem na kebabie. Ty? Przecież nie jesz mięsa. No, ale byłem.
Wstyd się przyznać.
Katakumby XL. Do czego? Do wegetarianizmu czy do...
Zjedzenia takiego kebaba.
A weź stary. Ja nie wychodził z domu.
Można już się zabić.
<coughs> Mam kartę... <laughs> To było niezależne. Mam kartę The Sun.
Wow, to nie używaj, bo się wyleczysz.
No, that sucks.
O, tabletka. Balls of Steel. Chyba muszę sobie zabrać te serduszka.
Gdzie ty jesteś?
Basement 2.
Okej, czyli jestem na przodzie.
Idę na bossa.
Na bossa.
Bossa.
Fajnie to powiedziałeś. Idę na bossa. O, mam bossa.
No bo mam.
<laughs> Hollow. A ja mam.
Ja też.
Fajnie, cieszę się bardzo.
<laughs>
Wow, wow, wow.
Nie. Nie, on mnie zabije na 100%.
Eksplodujący hollow. O, zginąłem.
A gdzie?
Na pierwszym bossie katakumbów XL. Ale to jaki to było beznadziejne.
A! Nie. Okej.
Zginąłeś?
Nie. <laughs>
<laughs> Co ja miałem dwóch eksplodujących hollow, nie?
Mhm.
I to było tak, że wszystkie muszki, jakie mogły się pojawić, pojawiły się w jednym miejscu. Więc pomyślałem, rozwalę je wszystkie za jednym razem. I zrobiły tak, że zrobiły wielką chmurę na właśnie tamten fragment ekranu. I te czerwone muszki, co eksplodowały, to nie miałem pojęcia, gdzie eksplodowały. I zostały takie dwa szoty z dwóch stron. <laughs> Idealnie we mnie.
Easy. Czyli muszę tylko bossa zabić.
No w jedynce tak. W cavesach.
Jest. Wymieniam item na lepszy.
Co zrobiłeś?
Kostka na pup.
Same najlepsze itemy dostajemy dzisiaj.
No. Wiesz, teraz to już nie ma co grać, jak ma się pup.
Wybacz. GG!
A! Prawie się zabiłem.
To nie słyszałem.
Gdzie ten boss?
W ogóle ludzie, wysyłajcie więcej challenge'ów, bo coś ostatnio ten. Biedni w komentarzach.
Coś kiepsko.
Nie, że kiepskie, bo to inna sprawa. <laughs>
O!
To już jakoś to można określić inaczej, ale mi chodzi o ilość. Bo jak jest więcej, to jest zawsze większa szansa, że któryś z nich będzie dobry. A tak jak na przykład, nie wiem, czy pod jakimś wyzwaniem swobodnie, czy pod którymś wyścigiem w ogóle nie mieliśmy propozycji, tak. Jak zrobiliśmy tą challenge rodzinkę, to robiliśmy, bo nie było żadnych propozycji.
Co się z wami dzieje, ludzie?
No to wiem, że można by grzebać w poprzednich, ale zdziwiło mnie w ogóle, że patrzę na poprzednie, a tu pusto.
Dedłem czuba. 2-1.
No to BO3 to się skończyło, nie? Czy jedziemy dalej?
A myślałem, że do trzech wygranych.
Dobra. Dlatego pytałem BO3, BO5, no to dobra. Jedziemy dalej.
Znaczy nie wiem, jaki masz czas.
Nie wiem, jedziemy dalej.
Nie wyłączyłeś stopera.
No to tam będzie z naście minut.
Dobra, już? Tak? Cool?
Dajesz 3, 2, 1, start. 2, 1. Bo to jest tak, że niby chciałem resetować za każdym razem, ale potem myślałem, nie, nie ma co. I od drugiego czasu mam odpalone, nie?
Mhm.
Jest 9, 10 minut praktycznie. Od drugiego podejścia.
Znalazłem siostrę.
Demon Baby, once again. Ghost Baby, co ja mówię?
Goat baby.
Goat Baby.
Dziecko koza.
No? Coś nie tak?
Spoiler, nowy przedmiot w Isaacu to jest Goat Baby.
Nie, ja powiedziałem ghost.
Goat.
Sam jesteś goat.
Goat.
Już mam tyle dwójkę i znowu zapomniałem o tych serduszkach. God damn it.
Ja też właśnie schodzę. A!
O, nie mam kluczyka.
Pajęczynka. Pajęczynki są OP.
Tak bardzo OP.
Prawie mnie dogonił potworek.
<coughs> Wybacz. Czy?
Ała, moje uszy! To ci dało przewagę.
Na pewno. O, shit happens.
O, dobry item. Szup łup.
Same najlepszy item dostajemy dzisiaj.
I'm a fire in Malaysia.
A weź. Drugi boss.
Gdzie jest boss?
Pin.
Czy wiem gdzie, bo właśnie do niego wchodzę. Prawie.
Health up. O, najlepsi.
O, Small Rock. Widzisz, mówiłem.
Nic nie słyszałem.
Mówiłeś wcześniej, po co rozwalać?
No poważnie.
Po co ja rozwalam ten?
Nie pamiętam takich rzeczy. To takie odległe.
Nie! Umarłem.
Czyli 2-2.
Niesprawiedliwe.
No to... Final round.
O kurde. Robi się groźnie.
<coughs> Niepotrzebnie w sumie dałem do menu przejścia, ale dobra. Mam Curse of the Lost. 3, 2, 1. Ho. Życie. God damn it.
Tylko by oszukiwał.
No jakbym dostał hita, to byłoby o, przegrałem.
Jasne, to byś nawet nie zauważył.
To byłoby... <clears throat>
Potem podniósł serduszko i... Co? To wygrywam.
Ja tak robię?
No.
Wziąłem sobie Monster Manual. Best book ever.
A ja grzybka.
Jakiego? Troszkę ich jest.
Grubego.
A nie Big One? To jest gruby?
Wziąłem takiego, że mam dużą główkę.
Czyli One Upa sobie wziąłeś. Znaczy bez uzupełnienia.
No, on nie daje one-upa w sumie.
Bez uzupełnienia. Tylko container.
No.
Ja mam Geminiego jako pierwszego bossa.
A ja miałem znowu... Hej!
Fame in Hey, jak to na Twitchu piszą.
Hej! Kierowniku!
O, mam lasta, ale fajnie, zaraz zginę. O, nie zginąłem.
Zgiń!
Nie zginąłem, mam wirus, się przyda.
Zgiń! No, najlepszy item, jak się ma pół serduszka. Nie ma co.
Best item ever.
A!
Co?
Było blisko śmierci.
Ja cały czas mam tak.
Oszukać przeznaczenie.
No i dobrze ci idzie, dude. Tak by the way.
Czemu?
Powinieneś ginąć od razu. Basement jedynka.
<laughs> Tak jak było za pierwszym razem.
No to właśnie o tym mówię. O, podniosę mitrę, to jest dobry item.
Przyda ci się na pewno.
Tak bardzo mi się przyda.
Nie, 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 on wybucha! Okej.
Jednak nie wybuchł.
Zdążyłem go zabić.
Pila sobie odpuszcza. O! Wow, one wybuchają.
No.
Dobra. Która jest dwójka boss? Fejmin. Wykrakałeś.
Albo to sobie wezmę.
Prawie zginąłem.
Gdzie ten boss?
Cube of Meat. Cavesy. Nie, katakumby, sorry.
A ja mam... Aha.
No, <laughs> aha. Bardzo fajnie, bardzo fajnie.
Nie, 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 okej.
Nie, nawet nieźle się trzymam.
Nie wiem, jak pamiętam, jak się nazywa. Blight Ovum?
A ten! Odmiana Geminiego, tak?
No, ta głupia, co wybucha jak...
Fajne jest właśnie.
Właśnie od tego zawsze hita dostaję, więc...
Coś, ja nigdy od tego hitu nie dostaję. To jest najlepsza odmiana Geminiego.
Nieważne jak stoję od tego, to i tak dostanę hita.
Najlepsza odmiana Geminiego.
Najgorsze.
Wow, wow. Prawie husk mi walnął. Impakta. Odpuszczę sobie chyba item, ważne, żeby przejść dalej.
Balls of Steel.
Okej, Brother Bobby. Ajaj. Szkoda, że w te kolce nie wszedłem.
Muszę się pozbyć tych serduszek.
<gasps>
Zrobię tak.
Co zrobiłeś?
No, zabieram sobie serduszka te niebieskie.
A co miałeś?
No z tabletki.
Skąd? A, okej.
Stigmata.
Jak? Ej! To jest health up.
No przecież usuwam sobie serduszka, jak dostaję.
A to nie wolno podnosić.
Wolno wszystko oprócz health upów.
No ale to jest health up! For God's sake.
No jak sobie usunę ten health, to nie ma health.
A to jest health up! To jest health up! You son of a bitch.
Nie.
Jest napisane item health up.
Nieprawda.
Jest napisane.
Health up to jest item, który daje ci tylko health upa.
Tak nikt nie powiedział. Health up to health up.
Oj tam. Nie dostaję serduszek, to...
Oj, Bogdan, Bogdan, ty oszuście.
O, Biblia może sobie wezmę.
Holz mi się kończy, zaraz będę kaszlał.
No, wezmę sobie.
Taki growling.
Witajcie, jestem
Dokładnie tak by było. To dokładnie tak będzie w sumie. Soon. I mówisz, że jak daleko jesteś?
CFS 2.
To ja idę do bossa na Caves 2. Mam pipa.
Pip.
Guardian Angel dostałem od Monster Manuel.
Manuel.
Wiesz, że to mi się tylko z tym kojarzy? <laughs> Tylko z tym mi się kojarzy.
Aha. A, nie, nie, nie. Uff. O, tabletka. Nic mi nie dała. Nie.
A mam kartę World. Bo sobie wziąłem boxa.
Nie, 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 nie.
<coughs>
No gdzie ten boss i item?
Nie, ja jestem na depsach. Najdalsze dzisiaj podejście.
Ło.
Yeah, doszedłem do depsów jedynki. O nie, troll!
<laughs>
Lucky Foot.
Że nieźle, nieźle, to już ile już co grasz? 2 lata i w końcu doszedłeś do Depths 1. Widzę, że coraz lepiej ci idzie.
Jest postęp.
Nieźle, nieźle, naprawdę.
Jak tam cavesy?
No szukam bossa, ale no nie ma nigdzie.
That's disturbing.
Trochę wolno się ruszam. Nie, nie, tam jest boom, tam jest boom!
<coughs> Idę na bossa depsy.
Boom złe. Nie idź do boom.
Loki. O, Little Chubby.
A, znowu jakieś bomby. Mr. Boom, nie chcę go.
Nie chcesz?
Nie. Mam Biblię.
A ja mam depsy dwójkę. Pewnie Necropolis.
Właśnie jak też do Depsów dwójki dojdę, to przynajmniej sobie na matce nie padnę.
Nie, to depsy. Jak to?
Tylko użyję Biblii i koniec.
A, okej, rzeczywiście. Myślałem, że takim piosem jesteś, że nigdy na matce nie dostajesz hita.
O ile tam?
Dobrze byłoby do matki przyjść, bo na tym basemencie padam, ale na matce coś ty w życiu.
<laughs>
Taki pies Albatros. Slot machine. Same najlepsze itemy dzisiaj mamy.
Aha. No, nie miałem szans.
Aha. Zginąłeś?
Sprawiedliwe, głupia gra, wyłączam to.
Zginąłeś, haha.
Nie było niesprawiedliwe, nie dało się tego.
Gdzie zginąłeś?
Caves 2.
Nope, nope, nope. 3, 2.
Nie dało się uciec. Niesprawiedliwe.
Dało się, tylko nie umiałeś.
Nieprawda.
A jak zginąłeś?
4 muszki mnie zapędziły do wróg i tam się nie dało ruszyć, bo były kolce.
To się używa ten. Broni, laserów, łez, cokolwiek, a nie.
Ale one wybuchały.
Nie obchodzi mnie to. No tak samo jak ja mówiłem ci z tym hollowem, nie?
Co za różnica, czy bym uciekł przed nimi, czy je zabił. Tak czy tak by mnie albo dotknęły, albo mnie wybuchły.
Ale byś zginął zwycięsko.
Przynajmniej by się rozwalił, a nie. Daje się rozwalić jak jakiś, nie wiem, jak jakiś cake. Dobra, nie przyciągamy tego filmiku, nie?
Przyciągajmy.
Przyciągamy, dobra, tak więc opowiedz coś tam o życiu. Mam matkę jakby co.
Chciałem powiedzieć, że jestem wolnym człowiekiem.
Fajnie, powiedział humanista.
Bo jem orzeszki w skorupce z Lidla.
O! Zginąłem na walce z matką. Dlaczego ją Lidla daleko? Dobra, dzięki wielkie ludzie, że oglądaliście i do następnego razu.
Do Lidla albo Biedronki.
Siema.
Pa.